Więc siemanko, witanko, z tej strony Adam s power, a w dzisiejszym odcinku po raz pierwszy raz zagramy sobie we FNAF Into the Pit.
Enter, potwierdź. Bierzemy straszny, tak, żeby sobie nie utrudniać. Prolog, ok. I zaczynajmy. Czy coś interesującego mogłoby się tutaj w końcu wydarzyć? Okej. Oswald, czas już iść. Spring Bonnie, czyżby to był Spring Bonnie? Czy naprawdę nie mogę nigdzie indziej pójść? Pizza była dobra za pierwszymi kilkoma razami, ale naprawdę chcę zrobić już coś nowego. Oj, daj spokój, Os. Jeff nie może być takim najgorszym miejscem na spędzanie czasu. Każdy dzień wygląda tak samo przez całe lato. Wychodzę, biorę pizzę i gapię się na ubrudzone tłuszczem żółte ściany <laughs> przez wiele godzin. Potem czekam, aż mnie odbierzesz. Gdzie w tym wszystkim jest zabawa? Prawie się cieszę, że szkoła jutro się zaczyna. Nie radzę się z takich rzeczy cieszyć, ale okej. Będę widzieć to miejsce tylko w weekendy. Przepraszam, przepraszam, synu, jeżeli w żaden... Jeżeli... Inaczej, przepraszam, synu. Wiem, że żadnemu dziecku nie powinno być dane móc bawić się tylko i wyłącznie w zrujnowanej pizzerii Jeffa. Ale to wszystko, co mamy, to wszystko, na co nas stać. Wiesz, że od zamknięcia młyna mamy trudną sytuację finansową. Jak tylko dostanę pełny etat w sklepie na rogu. Jeśli sklep na rogu przetrwa tak długo, wszystko w tym mieście jest martwe lub umierające i nie wiadomo, co zamkną następne. Dlaczego nie możemy pojechać do sąsiedniego miasta, gdzie przeprowadza się reszta ludzi? Wszyscy moi przyjaciele tam są. Babcia powinna poradzić sobie z przejechaniem kilku mil. Cóż, dopóki jej słabe kości nie wzmocnią się z dnia na dzień, przeprowadzka nie wchodzi w grę. Trzy kropki. Czy nie możemy po prostu owinąć babci w folię bąbelkową? Widzę, że Oswald ma dobre pomysły. Też trzeba to wypróbować. Ha, i gdyby to było takie proste, nawet z potężną mocą folii bąbelkowej nadal jest zbyt słaba, żeby... Zbyt słaba. I to się nie zmieni. Słuchajcie, jakby... Już dwa razy nie wyszło mi nagrywanie tego, więc jestem lekko wkurzony. Cóż. Ech. Mówiąc o rzeczach, które się zmieniają, zakładam, że ten opos nadal jest na rogu przy światłach. Serio? Zróbmy układ. Jeśli ten stwór nadal tam będzie, dam ci dodatkowego dolara na kolejny kawałek pizzy w Jeff's. Ha, nie ma to jak kolejna pizza, nie? Dosłownie, siedzimy tam każdego dnia i jeszcze kolejna pizza. Okej. Podoba mi się grafika tej gry, bardzo ładnie wygląda. No i jest, nadal tam. Nadal martwy.
Będzie lepiej, Os. Cóż, nie może być gorzej. Tak trzymaj. A i mam dziwne przeczucie, że właśnie może być gorzej. Ty chyba o tym nie wiesz, ale właśnie może być gorzej. Jakim jestem ojcem, jeśli nie mogę go uszczęśliwić? Nie mówiąc już o zapewnieniu mu czegoś więcej niż pizza. Przepraszam, że tak się to potoczyło, Oswald. Jeszcze nie wszystko stracone. Cóż, znów spóźniony, tato. Na pizzę się spóźniłeś, czy co? Pamiętasz, kiedy to było to miejsce? Totalnie moi rodzice zabierali mnie tutaj cały czas. Nadal pamiętam, jak bawiłem. A to nie, to jest matka jego. Jego czy kogo? Chyba tak. Nadal pamiętam, jak bawiłem się w basenie z piłeczkami i złapałem grzybicę. Fuj, prawdopodobnie dlatego jest ogrodzony. No i wiesz. Dobra, jesteśmy Oswaldem. Tajemniczy basen z kulkami. Okej, bym pogadał z ludźmi. Mapa M. Okej, mamy mapę. Tak. Nie rozmawiajmy już więcej o tym obrzydliwym basenie z kulkami. Dobra, czyli to nie była historia Oswalda. Dobra, ej, to ja nie wiedziałem. Możemy tu? Te drzwi są zamknięte, dobra. W ogóle jedną rękę mam tutaj, bo jakby stwierdziłem, że po co, skoro ta gra nie jest za bardzo na myszkę, nie? Możemy tu wejść? Aż dziwne, bo po prostu było, jakbyśmy mogli już na początku gry wszędzie wchodzić, nie? Więc jakby to jest logiczne. No to wchodzimy do basenu z piłkami chyba, nie? Hej, to naprawdę istnieje. Wygląda trochę obrzydliwie, ale zastanawiam się, co by zrobił tata, gdybym się ukrył i się zgubił na chwilę. Może nauczyłby się mnie nie zostawić w takim strasznym miejscu na cały dzień. Nie radziłbym, Oswald. Napiszcie w komentarzu, czy przestraszyliście się tego jumpscare'a, bo ja nie wiem, jakby mnie to nie przestraszyło. Oby tylko nie złapać zapalenia spojówek. Nie wiem, od kiedy od basenu z piłkami dostaje się zapalenia spojówek, ale okej. Freddy Fazbear! Na to czekali wszyscy, łącznie ze mną. Co do... Okej, a więc idziemy dalej, bo czemu nie? Gol! Coś muszę przyciszyć. Chica, Freddy i Bonnie.
Ech, nie, nieważne, nieważne. O! 25 centów za cukierki. Mógłbym jeść cukierki do końca życia. Mama by mnie nie była zadowolona. No nie, no wiadomo, jak coś. O, Mike. Jo, koleś, świetne ciuchy. Nigdy wcześniej nie widziałem takiej stylowy. Dziękuję. Lubię twoją koszulkę. Futures of the Flashback. A nie Back the Futures? Back to the Futures? W sensie powrót do przyszłości? Patrzcie, tam dokładnie o tutaj mam obrazek właśnie z tym plakat, znaczy. To mój ulubiony oldschoolowy film. Old school, o czym ty mówisz? Ten film wyszedł jakieś 3 tygodnie temu. Spokojnie, on tylko żartuje. Jestem Mike, a to jest Chip. Masz jakieś imię, dzieciaku? <clears throat> Tymczasem dzieciak mówiący do dzieciaka, dzieciak mówiący do drugiego dzieciaka, dzieciaka. Ale okej, jestem Oswald. Oswald, jak czarodziej. Czarodziej? Z Oz oczywiście. A, znaczy, o tak, widziałem to kiedyś. Moi rodzice nazywają mnie Oz. Pewnie stąd wzięli to imię. Dlaczego nigdy cię tu wcześniej nie widzieliśmy, Oz? To dobre pytanie. Hej, jesteś zabawny. To nic złego być nowym dzieciakiem w mieście. Oz, w mieście. Oz. Nowy młyn przyciągnął do miasta wiele dzieciaków takich jak ty. Nowy? A czy to nie jest ten młyn, który jego ojciec założył? Zupełnie nowy, młyn stalowy. Mój tata tam pracuje, tata Majka też. Myślę, że i twój tata właśnie dostał tę pracę. Co? Ale Chip kiedyś... Chip, koleś, stresujesz nowego. Pozwól mi się pobawić, zanim tu się zadomowi. Chcesz zagrać z nami pizzerolę Os? Pytanie. Brzmi fajnie. Nic, ale nie sądzę, żebym miał tu być. Cóż, gdzie indziej miałbyś być? Cześć, Springtrap. Cześć. Znaczy Spring Bonnie. Nie będę was spoilerował, ale umówmy się, kto to może być inny, tak? Na logikę to weźmy. No choć człowiek chce pogadać z tobą o filmach. Okej, zgoda. Chodźmy do salonu gier. Pytanie, czy... Nie wiem, co się dzieje, ale fajnie by było zostać tu chwilę. Lepiej niż chować się w tym obrzydliwym basenie z piłkami. A kto wie, kiedy tata się pojawi? Mam pytanie, czy możemy... Serio, Oswald, serio, żeś tego nie zauważył, to jest Spring Bonniego stojącego tam w drzwiach, to dziwne trochę. Kupony na Foxy Pirate Plaza. No, fajnie by było spotkać tutaj Foxy'ego, jakby to jest ulubiony animatronik, stworzył FNAFa, znaczy stworzył. Scott stworzył FNAFa, ale chodzi mi o to, że wiecie, o co mi chodzi. O, fajne gierki mamy, minigierki mamy. Ej, widzę, że tutaj twórcy Gdybym miał voucher, mógłbym go wymienić tutaj na nagrodę. Jakie to retro? I to jest max... Widzicie to? To jest roślinka z FNAF Worlda. Mamy pluszaki Chica, Freddy'ego i Bonniego. Mamy rakietę i mamy maskę Foxy'ego. Ale ciekawe, czy, że roślinka z tego jest. Nie spodziewałbym się tak. Mamy tutaj fajne LEDy takie. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Szczerze fajnie to wygląda, bo to tak ta gra chodzi chyba w 20 FPS-ach. Tak to wygląda. Wy chyba nie widzicie tego, bo to jest nagrane i to może być maksymalnie 30, nie? Grałeś kiedyś w Pizza Roller Os. Nie w Pizza Roller, ale widziałem coś podobnego. To najnowszy i najlepszy model od Fazbear's, więc nie jestem zdziwiony. Mamy tu całkiem ekskluzywny sprzęt. Co to jest Fazbear? Ha, i dzieciak, który nie zna Fazbeara. Jesteś niesamowity, chodź. Weź piłkę, pokażę ci, jak grać. Może dam ci forę. Może. Okej. Okej. Spróbuj. Tutaj w setkę celujemy. Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Po prostu nie wierzę, ale cóż ja mogę poradzić, coś ja Mike, szkoda. Moja kolej. Jesteś całkiem dobry, Mike. Tak. Czytamy dialogi, dokładnie tak. Wcale to nie jest tak, że ja pomijam. Chyba nasza kolej. Jest! No nie wie, ej, serio? Spodziewałem się czegoś lepszego. Aha, jemu trafiło. Jest, w końcu. Ale zaczynajmy. I 50, nieźle. Ostatnia piłka, postaraj się. I lecimy. Jest, 220. Nieźle, nieźle, nieźle. Niezwyciężony. Dobra, ostatnio musiałem się ostro grać znowu. To tylko motywuje go, żeby bardziej się postarał następnym razem. No dobra. Co teraz? Może zagramy back. Okej. Bardzo fajna okazja, żeby pokazać o sobie. Dobra, w sumie czemu nie? Super. Będę pierwszym. Przygotuj się do biegu. Dobra, uciekamy. Coś tu chyba się zbagowało. Aha, masz mnie. Już mnie złapałeś. Ej, ej, serio, widzieliście to. Coś tu chyba się zbagowało. Ach, dzisiaj jest tu tłoczno. Czuję, że nie mogłem cię w ogóle przegonić. Myślę, że masz rację. Wszyscy grają przed lekcjami. Może w coś zagramy chowanego. No i to jest gra, w której jestem dobra. Dokładnie tak.
W której jestem dobra. Wyzywam cię. Nie wiem, po co wziąłem ten mikrofon, tak mnie to stane. Lecimy, lecimy. Pójdziemy się schować tu, na przykład, bo czemu by nie? W ogóle sprawdźmy. Te postacie wyglądają jak te, które rysuję. Tak jak u mojego brata, bo on też rysuje postaci z FNAFa, nie wiem czemu, ale okej. Szczęśliwe dziecko, to miejsce jest najlepsze, chcę tu zostać na zawsze. No zobaczymy, jak zaraz to, co się wydarzy, to zobaczysz. Tata mówił, że później pójdziemy do kina. Super, co oglądacie? Nie wiem, coś o ludziach łapających duch. Nie pamiętam. Czyżby Ghostbuster? Tak mi się wydaje. No dobra, nieważne. Widziałem to w zeszłym tygodniu. Nie daj się obślinić. Ten tłumacz nie jest dobry. Ej, a czy chłop cały czas za mną chyba... Kiedy on mnie złapie? Aż wyjdę. Czy on mnie w ogóle szuka? A nie, bo to Berek miał być. Dobra, słuchajcie, bo ja wiem, co trzeba zrobić. Wiem, co trzeba zrobić, wiem. Okej, wejdźmy tędy. Kupony na Foxy Pirate cały... Ej, możemy wyjść? Możemy, możemy. Nie wiem się tutaj trochę rozejrzeć, więc nie możemy niestety wyjść, no ale cóż zrobić, cóż zrobić. Dobra. Schowajmy się tutaj w automatach, nie, arcade. Tutaj na pewno się nie schowamy. Zobaczmy, co jest tutaj. Może będziemy mogli tu wejść. Was that the Bite 87? Czy to jest to jest Golden Freddy? Ciekawe. O, pusty kostium. Założę się, że nigdy by tam nie sprawdzili. No dobra. Tak, ale jakby ja chcę... To zbyt oczywiste. To jest zbyt oczywiste. Jakby gra nam nie pozwoli. Czerwiec The Bite of 85? To naprawdę jest jak w tym filmie Five Nights at Freddy, prawda? Tak mi się wydaje, że to F coś nam sugeruje. Słyszę kroki, lepiej się schowam. No schowam po raz. Ej, możemy, jak widzicie, przesuwać sobie kamerkę. Więc fajnie. O Jezus, jaki ja zmęczony jestem. Meter pokazuje, ile hałasu robisz. Bądź cicho. Całe szczęście, że to na mikrofon nie działa. Uff, mam nadzieję, że Mike tego nie usłyszał. Muszę się szybko schować.
No ja tam go nie widzę jakoś. Mike, niezła próba, nice try. Ale i tak cię słyszę, Chip. Ale ja szczerze w tych wentach nic nie widziałem oprócz Among Usa. Ech, nieważne, znalazłeś już to? Jeszcze nie, jest cicho. W przeciwieństwie do ciebie. Cóż, ja może znajdę go pierwszy. No, nawet ten tłumacz taki w miarę czasami, ale no, hehe, nigdy mnie nie znajdą. Musiały korki polecieć, nie? Jakby to jest klasyk, totalny klasyk. O, spróbuj. Trzymamy, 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 trzymamy. Dobra. Już? Jakoś szybko. Co to u licha było? Dobrze, że mnie to nie zauważyło. Pewnie nie powinienem tutaj być. Co się dzieje? Może Spring Bonnie atakuje? Nie pomyślałeś o tym? No dobra, tak czy siak. O. O nie! Szybko ratować dzieci. Halo, halo? Ktoś tam jest? Chip, Mike. Cholera. Krzyczenie nic nie daje. Za dużo ludzi krzyczy. Gdzie oni są? Może wiedzą, co się dzieje. Okej. To nie chcę. Fajnie, bardzo fajnie. Sorry, ale no, musiałem kalsznąć. Dobra, to wchodzimy tędy. O. No może ty też wyjdź, tak patrz tutaj mówisz. No, jakby wiesz, no może nie, że... Okej. Może nie, że po prostu wyjść, ale lepiej by chyba ci to... Nie, to wejść, wejdź do środka i teraz biegniemy chyba z powrotem do basenu z piłkami. Przynajmniej według mnie byłoby to najlepsze rozwiązanie. O! Radio, jakieś tak dziwne. Sprawdźmy te drzwi, sprawdź. Ale ej, fajnie ta animacja wygląda. W 120 FPS-ach. Fajnie, fajnie. Mega fajnie. Wam powiem, fajnie to wygląda, nie? Serio mówię. Tylko zaraz coś się chyba wydarzy niedobrego. A, dobra. Zabrał nam coś ze sobą. Bardzo mądre. Pozwól, że za nim poszedłeś. Czy to prosi mnie, żebym za nim poszedł? Może ma Chipa i Majka. Wątpię, bo jakby wszyscy uciekli, więc może oni też. To pójdźmy może tędy, nie wiem, kurde, nie wiem, no.
Tylko jak ja bym tylko wiedział, gdzie to jest, to bym podążał za tym. O cholera, czy to Freddy Fazbear? Akurat nie. Dobra, dobra, dawaj, Oswald. Prosto do basenu z piłkami. Lecisz, mordo. Jakby szybko, szybko. Nie Employees Only, tylko tu jest basen z piłkami. Szybko. Wchodź, jakby nie ociągaj się, bo jakby nie chcesz chyba być zjedzony, jakby to powiedzieć, przez Spring Bonniego. Czy co on tam z tą zrobi? Pewnie się włoży do... No. Ała. Tam jest. Jeff to jest taki typowy pracownik. Taki, któremu życie się chyba nie powiodło, no ale cóż. Oswald, co ci przyszło do głowy, żeby chować się w tym starym, obrzydliwym czymś? Nie słyszałeś, jak cię wołałem. Tato, nie, kontynuuj. Weź, weź, Oswald. Ty cholero. A co jakbyśmy go nie wyciągnęli? Mam takie pytanie. Ciekawe, co by się stało, jakbyśmy go w ogóle nie wyciągnęli. Bym się chciał przekonać, ale cóż ja mogę zrobić? Tato, wszystko w porządku? Bo jakoś... O cholera. No to mamy przesrane, jakby to powiedzieć. Bardzo mamy nawet przesrane. Miłej nocy, chłopaki. Jeff, czekaj, Jeff, myślę, że coś jest nie tak z moim tatą. Wygląda na zdrowego. Pył pewnie ci zaszkodził, dzieciaku. Pył? Idź do domu i odpocznij. Czekaj, czekaj, czekaj. Tym bardziej, że jutro szkoła, a ty siedzisz tutaj. No kurde, serio, mógłbyś jakoś to inaczej wykorzystać, nie? I w tym przypadku ja już z wami się żegnam. No, co zrobiliśmy mojemu tacie? Dokąd mnie zabierasz? No dobra, najpierw ten dialog. Skąd w ogóle wiesz, jak prowadzić? Mój dom? Skąd wiedziałeś, gdzie mieszkam? Bo on jest jakby trochę z twoim tatą połączony. Albo to prędzej ten Spring Bonnie jest połączony z twoim tatą. I równocześnie z tą Willem Afton. Nie radziłbym ci uciekać, bo jakby on by cię i tak znalazł, nie? Jakby i tak by cię dogonił. No dobra, poczekajmy na cutscenkę, bo czemu by nie? O, ale koteł. Ja po prostu pójdę do swojego pokoju na noc, okej? A jakiś ten Springtrap duży się wydaje. Co się dzieje? Co mam zrobić? O, zadzwonię do mamy, może będzie wiedziała, co zrobić. To zawsze zostawia swoją komórkę w domu. Założę się, że jest w jego pokoju. I w tym właśnie momencie kończymy ten filmik. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Widzimy się w następnym odcinku, najpewniej jutro. Wy widzicie to w piątek, a ja go wstawię w sobotę. W sensie wstawię ten w piątek, ale w sobotę, kto wie, może też zauważycie film. Więc co? Wszystko mnie boli, ale pozdrawiam was. Nara.